Witam serdecznie. Dziś bardzo prosty i szybki sposób na stworzenie pudełek na dokumenty. Wybrałam segregatory takie stojące, wykonane w całości ze sklejki i używam do tego, do ich ozdobienia lazuru w żelu firmy Pentart. Wybrałam kolor takiej zieleni oliwki. Nanoszę gąbeczką, wcierając w powierzchnię ten lazur. Nakładając jedną warstwę, właściwie zachowujemy strukturę drewna, przebija nam przez właśnie tą bejcę i widzimy strukturę drewna. Jeśli nałożymy dwie warstwy, no to już niestety staje się powierzchnia bardziej kryjąca. Ja tutaj nakładam jedną warstwę. Maluję zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Równocześnie robię tutaj dwa segregatory, które będą stanowiły taki komplet, dzięki którym uporządkuję swoje dokumenty. Po wyschnięciu powierzchnię przeczyszczam gąbką ścierną, a następnie wykańczam szablonem. Wybrałam taki szablon koronki. Możemy tutaj czy, czy całe kółka przenieść, czy tylko takie akurat po rogach postanowiłam coś w rodzaju wachlarza, taką jedną czwartą tego elementu koronkowego. Do przenoszenia szablonów y, używam kleju tymczasowego, gdyż tu są takie ażurkowe elementy, żeby nam się ładnie odbiły, nie przesuwał szablon, więc polecam y, ten klej tymczasowy firmy Pentart i używam pasty do szablonów, to jest kolor srebrny. Mieni ona nam się tutaj właśnie na tle tej zieleni. I tak oto bardzo w sumie szybki sposób wykańczamy ścianki z zewnątrz tych pudełek na dokumenty. Właściwie w jeden wieczór możemy sobie stworzyć taki zestaw, bo zarówno lazur bardzo szybko schnie, przeczyszczamy, już nie musimy tego lakierować, gdyż po przeczyszczeniu gąbką powierzchnia staje się taka delikatna. Pasta do szablonów też sama w sobie nie wymaga lakierowania i dodatkowego wykańczania. Oczywiście jeśli przeciągniemy czy tam lakierem w połysku, czy w macie, Utrwalimy jakby tą powierzchnię, ale nie wymagają tego te przedmioty. I tak oto z surowych przedmiotów powstały dwa segregatory pudełka na dokumenty. Wszystkie produkty, które użyłam w tym filmie, dostępne są na naszej stronie w w w kropka drewlandia kropka com kropka p l. Dziękuję za uwagę.